Nie proś o miłość. Nigdy tego nie rób. Bo niby dlaczego miałabyś błagać o uczucie? Nie goń za nim. Szkoda tchu. Nie pisze, nie pisz. Nie dzwoni, nie dzwoń. Nie ma czasu, ty też nie miej tych parunastu sekund na choćby jedno zdanie. Nie bądź naiwna. Zapal ostrzegające przysłowiowe lampki w głowie. Szybko zobaczysz, że zapali się czerwona. Zostaw kogoś, co daje ciosy. Zostaw kogoś, kto dotkliwie rani. Nie wylewaj łez, bo on nie wart ani jednej z nich. Odejdź. Niech poczuje, jak jest bez ciebie. I choćby miało runąć twoje wewnętrzne niebo, zostaw go z jego pewnością. Rozstanie to nie koniec świata. Poboli i przestanie. Czas zadziała na twoją korzyść. To ty wygraną będziesz. Twoją siłą będzie twoja wewnętrzna wartość. Pozwól duszy rozwinąć znów skrzydła. Unieś się wysoko. Bądź wolna od złudzeń. Od jego ciszy, która mówi wszystko. Bądź wolna. Bądź sobą. Obudź nowe marzenia i idź przed siebie. Spełniaj je. Usatysfakcjonuj serce. Otwórz na oścież jego drzwi, by weszło przeznaczenie.